O chuj chodzi.
No możesz, no przecież mówiłem to od samego początku.
Patrz, drzwi są.
Jest tu main.
Plantuję.
Plantuj. Mamy maina.
A tu bierzemy odro?
Ej, tu są jeszcze dwie pary drzwi.
Ile żelaza miał.
Będzie.
Muruję to. Au.
Chodźcie tu się zamurujemy. Sadol.
Co? Nie ma mnie tam.
Dwie pary, trzy pary drzwi jeszcze.
Pa. Przesuń się.
No plantuj tu. Na dach. Dwie pary drzwi mamy do totemu.
Wiesz to.
No kurde, ale tu coś będzie.
Zamurujcie tam do góry.
No nie.
Nie ma mnie tam.
Zdefujcie z dachu ten. Ceki.
Nie ma mnie tam, niestety.
Co? Cztery.
Plantuj.
Masz jedną.
<laughs>
O.
Są skrzynki widać. No.
E, typ!
No, w koszyku.
Gdzie?
Plantuj, tu są koszyki tylko.
Dobra, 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 ja widzę, widzę już.
No nie, no tu są drzwi przed nami.
Pika ceki chyba.
Co ty? No nie.
Dobra, spierdolę.
Od razu to tam klepać, nie? Jak jestem w środku.
Nie ma totemu. Leciał w powietrze. Klep!
Ej, pikają coś!
Klepcie!
No mur, dawajcie ten, klepcie. Zdefowali.
O kurwa, ile cek! Ile deto!
Patrzcie ile cek! Patrzcie tu na górze.
Idę.
Nad drzwiami.
Kurwa, nice.
Sadol.
Idę.
Ej, totem, totem, totem.
Totem na zmianę.
Mam totem, mam totem, mam totem!
Dobra, y, p- klep byle gdzie. Postaw.
Dawaj, stawiaj.
Byle gdzie, szaman.
Odsuńcie się.
Dobra, nice, murujemy.
Mam.
Jak tyś to postawił?
Muruj to. Mu murujemy to od początku, od początku.
Murujcie to od początku.
Chodź.
Przecież ile tu jest? I, a Odrą? Z Odra jeszcze itemy.
Y, Klan totem, klan totem, klan totem, klan totem.
Dobra, jebać to ten.
Daję. Mam. Ale weź jeszcze Odro zamuruj.
A co ty robisz? To tak musimy zamurować.
Trzeba tam też wejść, ja idę do góry.
No dwadzieścia dwa.
Dwadzieścia coś.
dwadzieścia dwa.
Dobra. Ja to muruję w pizdu.
O kurde, ale dużo oni nadropili.
Elo.
Elo. Elo. Elo. Nie, ja ten.
Ej, B T W!
Pikają nas tu.
Ej, pikają maina.
Ale nie, pikają ją na ten kamienny taki mur.
Da. No i dobra, ja ich wyjaśnię, poczekaj.
No tutaj pikają. Murujcie, muruj elo. Do końca to muruj. Oni tu nie wejdą. Szybko.
Tam, murujcie.
Ile tu możesz tu zamurować, stary? Ja ci te koszyki tu jeszcze w sklepie. Muruj to ile wlezie tu. Tą maszynę ci sklepie też.
Nie mam więcej mocy.
Ale my tam ceki zostawiliśmy, kurwa, na górze niestety.
To weź tu.
Trzy ceki tylko tam są tylko.
Ale nie wejdą.
Ale Worf tu jest, ja pierdzielę.
Ja jestem w murowo...
Willej!
Ej.
trzydzieści D to tu było? No to po co nam te deto?
Dobra.
Ale, ale to są dropki, ty.
Ej, nie umiem strzelać, ej, nie umiem strzelać.
Ej.
Chcę wziąć odro, nie? Gdzieś tam. Może mają odro takie.
Kubiku.
Mamy, może nie pomyśleć.
Czemu brama nie mury?
Sklepiemy. No raczej się nie wytepa.
Brama otwarta. Yy, blisko.
Weź zablokuj! Nice.
Jest.
Idzie dalej. Idź dalej.
Dalej, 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 dalej.
Weź tu cekę postaw, dobra.
Yy, na te.
Dalej. Nie ma odrodzenia chyba ten Tauro.
Tu, tu, na to.
A nie ma.
Ej, tutaj mają na dole odro.
Plantuj.
Tu na dole mają odro.
Patrz, nie mają już podwieszaka. Nie mają.
Ta, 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 autem tu pojedziemy.
Nie mają.
Ja mam, ja mam tylko dwie ceki, weźcie ceki od razu.
Ceki ktoś.
Ceki ktoś szybko healajcie się.
I nam podwieszaka od dołu. Jedna osoba.
Tak jakby tutaj wklejane były zrobione przecież.
Jest.
Ale nie są.
Tu defował. Mówiłem.
Sound resumed.
Jest! Zrespił się.
To. Kto?
Sound sound resumed.
On w środku. Aha, weź straszyć mi tylko.
Plant.
Ja już się tepam na homo.
Po co?
No ja mam na maszynkach na akumie.
Aha, no tak.
No to się tepaj, masz klan totem tam.
Bliziutko. Dobra, luzik.
Dobra, ja będę defował.
Potrzebuję dwie ceki, dwie ceki, dwie ceki potrzebuję.
No i po co mi to defował? Masz wszystkie. Dobra, wyjdźcie już stąd, bo i tak zginiemy. Nie, nie dawaj mi. Trzeba stąd wyjść, bo zdechniemy. A to trzeba szybka piłka klepać totem.
Musisz uważać, uważać, bo Dawid te.
Czekajcie, niech on zaplantuje.
Defował tu jedną. A bo on ma te już tam planta.
Tam jest totem, a tam nie ma X-ów?
Nie wiem, gdzie jest totem.
Tutaj, nie? Ile ty plantujesz?
Dwie.
Nie pójdzie.
Tam mój.
No bo zaplantowałeś na dwie różne ściany.
To nie to.
No dobrze zaplantował. Lecisz, Krupson, lecisz.
No nie ma.
Nie, jest podwójna, tamta pękła.
Nie, jest podwójna, ja plantuję już.
No to lećcie tu.
Łap cekę jak chcesz.
Nie.
Teraz.
Mi się wydaje, że tu nie będzie totemu.
Nie chuj tam po tym mainie, tylko patrz.
No, ta, no patrz, no, zdecydowany.
Chłopie, mi się tak ręce trzęsą teraz. Dobra, to będę u góry.
Ile wy tu pomp wzięliście, chłopaki?
Nawet nie pół skrzynki.
Siekiera.
Nie no, jest pół skrzynki.
Jest?
Padłem. Wchodźcie. Chodź, tam jest dziura, no!
Idź, idź, idź sobie.
Weź autorkę i no.
Blijać.
O kurwa, spadłem.
Się zdefować.
To ja.
Jest chłop?
Nie, to ja, to ja, to ja, to ja.
Czemu oni półek nie pomurowali?
Tą jedną trzeba zdefować po prostu.
Zdefuj ją,
Bibi dalej.
Te, spadłem.
no nie pchaj się, zdefuj ją.
Kurwa.
Zdefuj ją, tą cekę, co tam jest. Tą, na tym,
Dobra, kurwa.
Dawać.
ostatnią tą, no.
Ej, Bibi.
Zdefuj ją, bo ona przeszkadza.
No, wskakuj tam.
Chodź, Bibi.
Zróbcie dokładny boost.
Dostaw. Da.
Masz?
Ma, jest totem?
Jesteś?
Jestem Andrzejek.
Masz?
Czekajcie, idę, idę, idę. Mam, mam.
Wiecie, odmuruj.
Git.
Sam ściany.
A klep totem, dobra. To.
Mamy.
To jest, ile scho...
Klepcie totem.
Klep, klep, klep to, Bibi.
Który, który?
Klep totem, kurwa.
Nie mam,
Szmato.
Ten!
nie mam czym bić.
Mam. Zespił, zespił się.
Ej, zrespił się, jest!
Mam odro, mam odro, mam odro.
No.
Klepcie, kurwa.
Ja też mam odro.
Klep to, Bibi, szmato.
Jest kozak!
Kozak. Klepcie to! No, easy.
Sklepane!
Nie, nie mam, o- jestem na respie.
Dobra, dobra.
To jest.
Dobrze.
Weź zrób boosta.
Patrzcie, co mamy.
Co było? Zrób tego, bo ja też chcę tam nagrać czy coś.
No też, ja też chcę, a mi się...
Mamy wszystko.
Zrób tu boosta.
Totem, totem!
Jestem, y, totemu szukajcie, totemu
Git home weź, Dawid.
Totem.
szukajcie.
Home. Git home.
Mamy.
Mam, mam, mam jeden. Drugi, drugi.
Autoryzację. Tu obok stawiaj.
Weźcie.
Ej, powiem ci tak, mam totem. Y, będziesz czego?
Tu obok stawiaj.
No to postaw go, ja nie mam.
Pa!
Co jest?
Tu, no stawiaj byle gdzie.
Brawo, panowie.
Mam, mam, mam.
Dajcie tu na ten boosta.
Dobra, piszemy S, chłopaki. Poproszę S na czacie.
Karma.
A bo oni nas klikali, tak?
Ale Przemek będzie spłakany na czacie.
Tak. Gdzie są te deto? Dawaj te deto mało.
No tu w, w workbenchu masz.
Dajcie klan totem, bo... Dajcie klan totem.
Wszędzie jest.
Jest.
Ja tam mury rozbieram.
A ceg nie ma?
Pokajcie.
Człowieku,
Przez trz-
Pok
ile żelaza. Ale będziemy budować.
Uuu, oj.
przez trzy, przez trzy minuty nic nie zabierajcie ze skrzynek, to to zobaczycie, bo jestem na respie.
Już.
Nie zbierajcie, nie
Czekajcie, no.
Ile drewna.
Nie
zbierajcie, dawajcie, bo...
Ty
zbierajcie nic.
A, nie
kurwa.
Nie zbierajcie nic.
zbierajmy nic, no na razie.
Weźmy to, zamurujmy.
Czekaj, ja sobie wezmę
Teraz.
Zamuruj, no.
drewno i zdefuję te ceki. We- Biorę drewno i zdefuję ceki.
Chodź, ja ci hirabusta zrobię.
Nie boosta akurat.
Czekaj, ja wezmę mocy, ile to zamuruję.
Ja biorę drewno i idę zdefować te ceki.
Akurat wbił ty, no nie, Bibi,
No nie,
Tak.
ty jesteś ślepy.
dwóch wbiło.
Ty w ogóle ich nie strzelał.
Ej!
Dopiero betony. Wylewka dopiero napierdalają. Dopiero betony. Wylewka dopiero napierdalają.